Model kartonowy wydawnictwa Andrzej Haliński, Military Model. Opracowanie w skali jeden dwieście, O R P Wicher i O R P Orzeł. To jest model kartonowy wydany numer czwarty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Druga strona to widzimy takie obrazki. Flak trzydzieści sześć, siedem, osiemdziesiąt osiem milimetrów i S D K F Z siedem, osiem ton. Model kartonowy, który postanowiłem skleić. Ja go miałem sklejonego w latach dziewięćdziesiątych, bo kupiłem go właśnie, jak on był wydany. W środku mamy tradycyjnie historia obu okrętów, taka można powiedzieć skrócona. I dodam, że gdyby to było zdjęcie naprawdę z, razem Orzeł przy Wichrze, no to by nie było tego litery, tej litery W by nie było. To jest tylko tak namalowane, że pokazane to jest, jakie modele są wydane. Akurat Wicher jest rok trzydzieści pięć, a Orzeł trzydziesty dziewiąty, Orzeł jest wydany w roku rok czterdziesty, jak był już miał ten numer. Chociaż tutaj tego numeru nie ma, a model jest wydany z tym numerem osiemdziesiąt pięć A. Bo gdyby to było zdjęcie rzeczywiste, to by Wicher nie miał tej litery W. Bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku była zmiana, regulamin zmiany kodów, y, numerów na okrętach. Było zamalowane, a przy Orze był, weszedł, weszedł do służby luty, drugi luty trzydziesty dziewiąty rok. To czyli tylko tej litery już by nie było, nie? I to mamy, jakie modele się ukazały w poprzednich numerach. Mamy kartonowy Arsenał i Military Model. Tutaj widzimy wcześniejszy numer trzeci był japoński okręt podwodny J dziewiętnaście od Sugata w skali jeden dwieście. Ten model też miałem sklejony w tamtym czasie, ale postanowiłem sobie odkupić, znaczy kupi, kupić jeszcze raz ten model, żeby sobie go skleić. Udało mi się go znaleźć. Tutaj widzimy poszycie. Tutaj mamy wręgi tego wichra i rysunki. Ja to sobie już wyciąłem, bo orła sobie skleiłem już, O R P Orzeł, ale ten model y, wichra będę przerabiał na O R P O Ouragan. Tu mamy szkielet, trzeba go po prostu nakleić na tekturę, bo to jest na zwykłej karteczce, żeby było grubsze. Tutaj mamy rysunek, numerację, jak tutaj co stworzyć. Mamy tutaj szablony, które trzeba porobić z drutów.
A z drugiej strony, a to jest puste, ok. Tutaj jest wzór, jak zrobić szkielet. Tu mamy kadłub, numery. Tutaj mamy akurat orła, którym już nie będzie potrzebny rysunek, ale potrzebny będzie mi rysunek części, jak zrobić wichra. Oczywiście będę go przerabiał na Ouragana. Wichra będę robił z innego wydawnictwa, to potem pokażę. Tutaj widzimy pokład okrętu i inne części. Tutaj widzimy kolejny arkusz z częściami. Model kartonowy. Tutaj widzimy kolejny arkusz z częściami. I ja będę zamalowywał tą literę W, będę robił Ouragana. Poszycia dna robił nie będę, bo będę robił dioramę, tak jak zrobiłem, tak jak zrobiłem sobie orła. Tutaj będzie flagi mam wydrukowane, bo nie było ich. Tu mam historię Ouragana całą z Wikipedii. Tu mam inną historię. I mam tutaj wydruk Ouragana. Właśnie będę robił taki okręt i wiadomo, że będę białą farbą tak zrobię takie sobie to i akurat zakryję tą literę W. Także będę robił Ouragana. Jest trochę tutaj inaczej ma uzbrojenie niż Wicher, ale takiego Ouragana będę robił. Jeżeli chodzi o orła, to mam go sklejonego, tylko teraz czekam po prostu po niedzieli. Yy, ma mi znajomek, który ma sklep Macbeth, ma mi yy, ściągnąć lakier specjalny do mebli i boiserii trzy V trzy, także to może będzie pomalowane lakierem. Także okręt podwodny O R P Orzeł jest już sklejony. I to już skala jeden dwieście. Taka ciekawa też informacja, że <clears throat> kupiłem sobie książkę O R P, o okręty francuskie pod polską banderą, bo będę książki miał takie, ale tylko kupuję takie tomiki, ale tylko te numery, gdzie się wydały okręty, tak? Taka ciekawostka, że w małym modelarzu był, bo akurat mały modelarz to miałem kiedyś orły sklejo-, tego orła sklejonego małego modelarza, to mam go w skali jeden dwieście też, tak jak tamten, był wydany w pięćdziesiątym ósmym roku w małym modelarzu w skali jeden dwieście. W skali jeden dwieście był też wydany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku orzeł w małym modelarzu. A mały modelarz to jest po prostu model, który był bardzo słynny, jak byłem dzieciakiem, bo, znaczy dzieciakiem może nie, już młodzieżowcem. Ukazywał się w kiosku u nas na wiosce i to był jedyny znany czasopismo z modelami kartonowymi. Tu był model ukazany jeden w skali sto pięćdziesiąt w siedemdziesiątym trzecim roku orzeł. I kolejny orzeł był wydany W dziewięćdziesiątym siódmym właśnie tego miałem sklejonego, miałem kupione dwa. I z jednego zrobiłem sobie sępa, bliźniaka orła i najnowsze wydanie orła to było w dwa tysiące ósmym roku, ale dzisiaj prezentujemy właśnie, prezentuję czasopismo model kartonowy z wydawnictwa Andrzej Haliński, Military Model, O R P Wicher i O R P Orzeł w skali jeden do dwustu. Tak wspomnę, że gdyby w rzeczywistości te dwa okręty tylko się płynęły, to Wicher nie miałby tej litery V. W. Tutaj widzimy na kiosku nie ma litery osiemdziesiąt pięć A, bo on dopiero miał tą literę, jak przedostał się, uciekł Stalina i przedostał się Orzeł do Wielkiej Brytanii i tam dopiero dostał z Royal Navy numer przydzielony mu osiemdziesiąt pięć A. Kupiłem sobie też specjalnie książkę właśnie. Tutaj muszę trochę przestawić, żeby lepsze było widoczność. O R P Orzeł, jest to tomik, jest to okręty Polskiej Marynarki Wojennej. Takie tomiki małe, uda-, udane ten, wydanych było pięćdziesiąt sztuk. Ja sobie kupiłem tylko O R P Orzeł i kupuję tylko te książki, które okręty pod będę modele kleił, nie? Tutaj widzimy pięćdziesiąt numerów, które były wydane. Tutaj widzimy O R P Orzeł, malowanie z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Bardzo ciekawe w ogóle to jest. Czytałem to. Widzimy, jak to w Orzeł wygląda w całości. Tutaj model jest namalowany. Ja nie zrobiłem tego olinowania górnego na okręcie, bo okręt gdzie w zanurzenie szedł, to tego olinowanie miał ściągane, maszt miał chowany. O R P Orzeł. Tutaj widzimy rysunek, przedstawia, jak torpeduje niemiecki statek żołnierski Rio de Janeiro. Tutaj widzimy sylwetka O R P Orzeł. To jest bardzo ciekawa książka. Okręt podwodny O R P Orzeł, postawa jego dzielnej załogi, a także niesamowita historia krótkiej bądź co bądź służby bojowej mają, mają dla nas Polaków znaczenie szczególne. Wszak nic innego jak orzeł właśnie widnieje w naszym herbie państwowym. To jest właśnie taki, taki historyjka krótka. Nic innego lepiej się nie utożsamia, nie utożsamia polskiego charakteru narodowego, jak ten ptak drapieżny, wielki i dumny niczym naród polski, od setek lat zmuszony do nieugiętej walki o własną wolność i do niepodległość ojczyzny. Tak się złożyło, że ten sławny okręt podwodny oraz jego waleczna załoga zapisali jedną z najpiękniejszych kart historii drugiej wojny światowej. Można śmiało zaryzykować stwierdzenie, I dzieje żadnego innego okrętu nie są tak żywe po dziś dzień w narodzie jak los tego wyjątkowego okrętu podwodnego, który zaginął bez wieści w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Jak dotąd, mimo wielu wypraw i wnikliwych poszukiwań, nie pozos-, nie pozostał się, nie pozwolił się odnaleźć na dnie Morza Północnego. I dodam, że w tym roku właśnie w sierpniu rusza dziesiąta wyprawa poszukiwania tego orła. Tutaj zanim zbudowano orła, to widzimy okręty podwodne pierwsze, które były w polskiej marynarce wojennej, czyli tak zwane drapieżniki podwodne seria Krzemień, Ryś, Pik i Ryś. Tutaj są ilustracje właśnie, jak w stoczni w Holandii budowano O R P Orzeł. No i też nie wiadomo, że był budowany też bliźniak Sęp. Tutaj widzimy z fotki właśnie. Tutaj są właśnie pierwsze sekcje denne kadłuba Orła na pochylni holenderskiej stoczni Koninklijke Maatschappij de Schelde w Vlissingen. Też fajna książka, bardzo ją polecam. To jest widok na rufę O R P Orzeł. Tutaj mamy orła akurat. O, w ten sposób widać ta osłona dziobowego działa, kiosk przedniego działa. Tu widzimy, trwa budowa tego okrętu podwodnego O R P Orzeł. Tutaj widzimy budowa torped, wyrzutni torpedowych do orła. Tutaj widzimy okres prób i początek służby, czyli tutaj widzimy, jak okręt wpływał. Okręt wchodzi po raz pierwszy do portu w Gdyni. Tutaj widzimy, szykowana jest gala banderowa. Będzie podnoszona na ten maszt. No, marynarze ten, przywiązują flagi różne. Tutaj widzimy delegację przedstawiciele strony polskiej tuż przed rozpoczęciem ceremonii wodowania O R P Orzeł. I tutaj też widzimy moment wodowania O R P Orzeł. Taka ciekawostka, że smar był za gęsty na tej pochylni i statek nie mógł spłynąć do wody, to ściągnięto dwie ciężkie lokomotywy i lokomotywami dopiero wciągnięto okręt na wodę. O R P Orzeł spływa na wodę w dniu piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. A tutaj są marynarze O R P Orła w Holandii. <clears throat> Tutaj widzimy wyrzutnie torped dziobowych, też akurat stoczni. Tutaj widzimy już okręt, ale już jest przycumowany do nadbrzeża wyposażonego.
Przycumowany też w Holandii do nabrzeża. Tutaj jest widok na rufową część okrętu. Zdjęcie orła pokazujące okręt z lewej burty przy nadbrzeżu wyposażeniowym. Nabrzeże wyposażeniowym. Tutaj widzimy środek, zdjęcie silników elektrycznych. Tutaj widzimy ten widok na <clears throat> włazy torpedowe, torpedy dziobowe. Tutaj widzimy kiosk O R P Orła. No tutaj jest pokazane, jak te karabinki właśnie. Ja też ich nie mam sklejonego, bo ja zrobiłem właśnie wersję schowaną. Czyli te karabinki tak się właśnie chowały. Jest to armata przeciwlotnicza kaliber czterysta milimetrów Boforsa. Armata podwójna, która była yy, taka była chowana w windzie w kiosku. <clears throat> Tutaj zdjęcie orła wykonane jeszcze w pobytu w Holandii. Widzimy, peryskopy są pochowane, nie ma nic nad kioskiem, żadnego masztu. Bardzo piękna w ogóle książka. Czytałem ją dwa razy. Oczywiście w momencie, jak miałem chwilę przerwy, a kleiłem orła, to przy okazji w przerwach sobie czytałem. Widok od rufy na wychodzący z portu w morze okręt podwodny O R P Orzeł. Tutaj też widzimy O R P Orzeł, widziano od rufy, cumujący przy nadbrzeżu. No, tak żeby to lepiej było widać. Także fajna książka, polecam. Mam też książkę o sępie bliźniaczym, o wichrze, burzy, błyskawicy, bo tej okręty będę kleił. Okręt podwodny O R P Orzeł w morzu. Tutaj też widzimy. A tutaj mamy kapitan marynarki Jan Grudziński na zdjęciu wykonanym już w Wielkiej Brytanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. W ogóle polecam właśnie kanał Historii Nieznanej drugiej wojny światowej. Tam właśnie dużo właśnie ciekawych jest informacji na temat okrętu podwodnego O R P Orzeł. Widok na kiosk O R P Orzeł, część załogi na nim zgromadzonej na kiosku. Tu też widzimy. A tu mamy estoński kuter M P dziesięć przy burcie O R P Orzeł w Tallinie. To właśnie Tallinie. Tutaj jest ładowanie aparatów torpedowych do tych wyrzutni, które są do tych wyrzutni torpedowych, które są yy, w kadłubie. Orzeł miał dwanaście wyrzutni torpedowych, miał cztery na, na, na rufie, cztery wyrzutnie miał na dziobie i dwie, po dwie wyrzutnie miał właśnie w kadłubie. Tu masz dwie wyrzutnie i tu były dwie wyrzutnie. Obracane, bo co ten. <clears throat> Ja to miałem Scale jeden sto, to miałem to ruchome, no. Wersja ruchoma, że mogłem obracać i torpedy było widać. <clears throat> Tutaj jest O R P Orzeł, wraca z, z patrolu. Tutaj mamy brytyjski niszczyciel Volarus, który wyszedł na spotkanie przybywającemu do Wielkiej Brytanii orłem. Na spotkanie orła wypłynął James C. Valorous. Tutaj mamy szkice orła. Orzeł u boku Royal Navy. Tu właśnie orzeł dostał ten numer taktyczny osiemdziesiąt pięć A. A tu widzimy przy burcie O R P Wilka jest, a Wilk dostał numer sześćdziesiąt cztery A. O R P Wilk, bo to były dwa okręty, które zostały, zdołały dotrzeć do Anglii, bo Sęp, Ryś i Żbik to one w Szwecji zostały internowane na czas wojny. To mamy O R P Orzeł przycumowany do nabrzeża brytyjskiej w bazie Rosyth. Widok na rufę O R P Orzeł. Tutaj mamy, tu mamy kiosk Orła. Także fajna książka. Jeden z niszczycieli typu E, James C. M. X, Exmontus, będący liderem w swoim typie, z którymi o, Orzeł osłaniał konwoje. Akurat to jest taki typ niszczyciela, którym Orzeł osłaniał konwoje. <clears throat> I tu mamy widok z kiosku Orła. W oddali jest O R P Wilk. Zdjęcie zrobione z kiosku O R P Orła. Tutaj mamy widok kiosku na rufę Orła w czasie postoju na bazie Rosyth. A tu mamy niemiecki parowiec Rio de Janeiro, co okręt O R P Orzeł zatopił. I tutaj mamy też O R P Orzeł przy nabrzeżu w Rosyth w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Tutaj mamy pędzący orzeł.
Ostatni patrol i sprawa komandora Kłoczkowskiego. Tutaj mamy. Jest w ogóle film fajny. Orzeł. Ostatni patrol. Coś takiego. Ale mi się bardziej podoba ten film Orzeł. Ten starsza wersja. Jak jest pokazana ucieczka Stalina. Marynarz na pokładzie Orła. Mam te filmy w ogóle. Dziób Orła z proporcją marynarki wojennej. Także fajna książka. Tutaj mamy też te zdjęcie właśnie, jak po raz pierwszy orzeł przypłynął do Polski. Tutaj mamy kapitana Jana Grudzińskiego w wyłazie kiosku. A tutaj mamy tutaj mamy fotografię Henryka Kacz Kłoczkowskiego podczas pobytu w Związku Radzieckim, wykonana prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. On udawał chorobę tam, czy był chory. W Tallinie został w szpitalu. A potem, o, tutaj są podane właśnie na też modele okrętu podwodnego O R P Orzeł. Wydanie, akurat to jest to wydanie, to dzisiaj prezentuję, pokazane. Tutaj jest model z mojego modelarza. Tutaj widzimy też te właśnie modele z mojego modelarza, które były wydane. A tutaj model plastikowy jeden czterysta. I tutaj też kartonowy arsenał Orzeł i Sęp. I tutaj mamy orła właśnie już yy, z numerem Royal Navy osiemdziesiąt pięć A. Jest to właśnie różnica, że to jest ten znak taktyczny orła z Royal Navy osiemdziesiąt pięć A. A tutaj mamy na przodzie właśnie orła wzór tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty i właśnie takiego orła ja właśnie kleję. Skleiłem. I numer trzy tu jest, widzimy, kolejny popodany. Tu jest cała lista okrętów. Ja według tej listy potem kupuję tylko te modele, tą, te książki, te modele, które będę kleił. Także fajna książka, polecam. O R P Orzeł. Jeszcze jedna książka do mnie przyszła, tylko muszę ją w Warszawie przywieźć. O R P Orzeł, O R P Sęp, ale Wielkie Leksykon Uzbrojenia, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Z takiego wydania będę miał też. I tu jeszcze rzut na tego orła. O R P Orzeł. I tu właśnie mam bez tego numeru taktycznego Royal Navy osiemdziesiąt pięć A.
No, a prezentowany był właśnie dzisiaj w ogóle model kartonowy. Nie zrobiłem filmiku właśnie jak kupiłem ten model, a mogłem zrobić. To by jeszcze był pokazany orzeł, kartonówka do wycinania. Dobra, no to przedstawiłem ten. Będę kleił, ale Wichra tutaj do tej dioramy, ale z wydawnictwa W A K, bo akurat oni mieli wydany w tym roku model, wydali właśnie wersję tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć bez tego, bez tej litery W i bez tego tylnego masztu. Dobra, to na razie. Także to jest model kartonowy wydawnictwa Andrzej Haliński. Military model O R P Wicher, O R P Orzeł, skala jeden dwieście. Było to wydanie numer czwarte, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Cena sześć złotych, a tu jest podana nawet cena stara, czyli sześćdziesiąt tysięcy złotych. To są podane ceny, jeszcze stare ceny. sześćdziesiąt tysięcy złotych, nowe sześć złotych. <laughs> Pamiętam te pieniądze stare. Dobra, to na razie. Hej.